Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj czeka nas przygoda na wsi. Dlatego będziemy zgadywać, co to za zwierzę. Za chwilkę przed tobą ukażą się trzy zwierzaki i będziesz musiał wybrać, które zwierzę wydaje dany dźwięk, więc musimy nadstawić uszy i się dobrze zastanowić, co to za zwierzę. Każdy slajd będzie tak wyglądał i palcem pokazujemy, które to zwierzę. Bądź głośno krzyczymy, co to za zwierzę. A ja już puszczam nasz dźwięk. Czy wiesz, co to za zwierzę? Tak, to koza. Bardzo dobrze. Brawo dla ciebie. I myślę, że możemy przejść do kolejnego slajdu. Popatrz, popatrz, co mamy za trzy zwierzaki. I możemy już posłuchać. Co to za zwierzę? Bardzo dobrze, to był kogut, kolorowy kogut. Lecimy dalej. Bardzo dobrze ci idzie. No dobrze, mamy kolejne trzy zwierzaki. A co to za kolejne zwierzę? Oj, poczułam się, jakbym była gdzieś na polu, na pastwisku. Tak, to była krowa, bardzo dobrze. W takim razie zobaczymy, czy ten dźwięk zgadniesz. Co to było za zwierzę? Na pewno już wiesz. Tak, to był koń. Bardzo dobrze. A teraz posłuchaj dokładnie. Dobrze. Teraz powiedz, co to było za zwierzę? Osioł. Dokładnie to był osioł. I teraz dalej.
Oj, poczułam się, jakbym była w kurniku. Czyli co to było za zwierzę? Kura, tak. A teraz? Co to za zwierzę? Czy to była żaba? Nie, to była owca, dokładnie. I następne. Otwieramy ucho szeroko. Wow, aż się przestraszyłam. Jak bzyczą. Co to tak bzyczało? Aż mnie ciarki przeszły. Tak, to była pszczoła. I zostało nam ostatnie zwierzę. Bardzo dobrze ci poszło. Zobaczymy, czy ostatnie zwierzę odgadniesz. Tak, to była świnia. Teraz spróbuj ponaśladować każde ze zwierzaków, które tutaj usłyszałeś. Możesz jeszcze raz odtworzyć nasze nagranie i próbować wydawać dźwięki, jakie wydają dane zwierzęta. Dziękuję Ci bardzo za spędzony razem czas. Pozdrawiam!